Jest zima, a jak jest zima, to jak wszyscy wiemy, musi być zimno. W związku z tym fora i grupy internetowe poświęcone Citroenowi C5 zalała fala komentarzy o tym, że zamarzła linka maski, w związku z czym łamało się cięgno i nie można otworzyć maski. W tym filmie pokażę, jak w kilka sekund bez użycia specjalistycznych narzędzi maskę otworzyć i myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Też nie mam małych rąk i jak widać, a właściwie jak za chwilę zobaczycie, maskę otwieram w ten sposób bez problemów. No więc przejdźmy do czynów. Na początek musimy odblokować maskę cięgnem otwierania. Maska została odblokowana. No i przejdźmy do przodu samochodu. Ok, to teraz pokażę Wam, jak otworzyć maskę przy zerwanym uchwycie linki. Bardzo prosta sprawa. Maska jest już poluzowana. Bierzemy lewą rękę. Lewą dlatego, że dużo prościej będzie nam odpowiednio podważyć zaczep. Wsuwamy ją tutaj, delikatnie unosząc maskę i staramy się palcem wskazującym złapać za uchwyt zaczepu. Maska się nie chce otworzyć, ponieważ zaczep pręży na ucho. I teraz tak, delikatnie dociskamy maskę, przesuwamy palcem zaczep w lewo i maska jest otwarta. Teraz tak, dlaczego jest to takie proste? Przy wsunięciu lewej ręki w taki sposób, że mamy ją ułożoną tak, tutaj pod palcem możemy złapać sobie ten zaczep i go odchylić. Cały majstersztyk polega na tym, żeby delikatnie docisnąć maskę od góry, tak żeby to ucho, które widać tutaj, mogło się odsunąć i puścić zaczep z maski.